Dlaczego Media na topie? Cześć, nazywam się Magda Dudek i prowadzę salon makijażu permanentnego w Warszawie. Przez kilka lat pracowałam z różnymi agencjami reklamowymi, które miały za zadanie pozyskiwać klientów poprzez reklamy na Instagramie bądź Facebooku. Niestety zawsze kończyło się tak samo, brak klientów z reklamy, a pieniądze wyrzucone w błoto. Wówczas postanowiłam, że sama nauczę się tworzyć kampanie marketingowe, kampanie reklamowe na Instagramie i Facebooku, ale potrzebowałam do tego osoby, która by mnie nauczyła wszystkiego. Przez przypadek trafiłam na Oliwię i Tobiasza i nie od razu im zaufałam. Zanim zaczęliśmy razem współpracować i wykupiłam u nich szkolenie z reklamy, to troszeczkę potrwało. I wiecie co? Teraz żałuję, że tak długo. A dlaczego? Już po pierwszych dniach odpuszczenia kampanii miałam zapisane klientki na konsultacje, a po tygodniu wykonane pierwsze zabiegi makijażu permanentnego. Kampania cieszy się powodzeniem, a mój grafik jest zapełniony. Dodatkowo, oprócz tego, że nauczyłam się tworzyć kampanie marketingowe, kampanie reklamowe w sieci, to także miałam stałą pomoc Tobiasza i Oliwii. Zawsze byli pomocni, zarówno na czacie, jak i zawsze mogłam do nich napisać na Instagramie, kiedy cokolwiek się działo. Dlatego jeżeli macie dosyć przepalania pieniędzy na agencje reklamowe, to polecam Wam szkolenie u Oliwii i u Tobiasza, dzięki któremu pozyskacie sami swoich klientów i nie będziecie musieli nikomu za to płacić.